Witam wszystkich, mówi Kern3lly. W tej oto serii będę przedstawiał najnowsze aktualizacje, jakie dotyczą kanału. Będę mówił o tym, co się dzieje, co się będzie działo i podsumowywał takie akcje jak tutaj, na przykład głosowanie. W tym odcinku chciałbym opowiedzieć o trzech rzeczach. Pierwsza to jest o graniu ze mną w sieci. Druga, wyniki głosowania na, na następne najlepsze zagrajmy w o jakiej grze ma być. Wyniki są. I trzecie to jest najbliższa przyszłość kanału. I tak, zacznijmy od grania ze mną. Właśnie korzystając z tego, że po pierwsze mam taką ochotę, po drugie teraz będzie całkiem nieźle przez przynajmniej najbliższe dni działał mi internet, ponieważ mało osób jest w akademiku. Chciałbym odpalić coś takiego, że jeśli ktoś chce ze mną zagrać w jedną z dwóch gier, pierwsza to jest StarCraft dwa, druga Quake Live, to niech po prostu do mnie napisze. Ja mu tam napiszę dokładnie yy, moje namiary, będzie mógł sobie mnie dodać i jeśli będę online, to będzie mógł zagrać ze mną. Czy to duel, czy w kooperacji w jakiś sposób, na przykład yy, dwa na dwa, coś takiego. Albo na przykład w StarCrafcie pozdobywać jakieś achievementy i być może jeszcze coś nagrać razem, jeśli się będzie dobrze układać. Tyle, że akurat przy nagrywaniu mam takie wymaganie, że jakość głosu, jaka będzie od, yy, od, od was, musi być w miarę dobra. Generalnie postaram się postawić serwer u mnie na uczelni Mumbla. Dzięki temu będzie całkiem niezła jakość i powinno całkiem nieźle to wyjść. I na pewno lepiej niż przez Skype'a, to, to jest pewne. Więc yy, tak jak mówię, jeśli ktoś chce zagrać ze mną, czy to właśnie duel, czy w kooperacji jakoś, po prostu pograć, pogadać, na pewno podczas grania będzie można ze mną gadać, ponieważ tak jak mówię, postawię jakiś serwer, czy, czy to przez nawet tego Skype'a, to może pisać do mnie. Przynajmniej do końca, tak mi się zdaje, września, ale nie jestem w stanie tego zagwarantować, ponieważ będą, będą się ludzie zjeżdżali, a jeszcze tutaj są takie fale nowych ludzi, którzy przyjechali na przykład z różnych miejsc świata na jakąś, nie wiem, konferencję czy coś takiego, to wtedy są straszne spowolnienia w pingach i w packet lostach wzrost jest. Więc jeśli chcecie zagrać, to teraz już Pole do popisu jest. <laughs> Więc piszcie. Dobra, przejdźmy do wyników głosowania. Głosowanie były cztery mm, propozycje, jakie wyłoniły się przez ten czas. Co prawda trochę później niż mówiłem wyłączyłem głosowanie, ale to wcale nie, nie miało żadnych minusów. Dobra, więc zacznijmy od propozycji. Najpierw przyszedł Fallout trzy. I okej, tyle, że niestety nie spełnia punktu drugiego regulaminu, czyli przynajmniej dwadzieścia serii zagrajmy w. Wyszukując na przykład po playlistach, zagrajmy w Fallout trzy, mamy kilka zaledwie e, serii plus mnóstwo powtórzeń, gdzie, gdzie ktoś po prostu zrobił sobie playlistę z jednej z tych serii. Więc jest, no nie wiem, może w porywach by było kilkanaście, ale myślę, że jest kilka tylko, jak przeglądałem pierwsze strony, więc odpada. Minecraft. Minecraft jest poniżej jakiegokolwiek poziomu. Dlaczego? Nie dlatego, że to jest gra zła czy coś. To jest gra zła do robienia zagrajmy w takiego, jak ja będę recenzował. Czyli taka, gdzie jest wyraźny, fabularny koniec. Tutaj w Minecrafcie możesz sobie sam fabułę robić. No ale niestety jak to porównać? Albo no po prostu nie ma sensu. Nie spełnia regulaminu. <laughs> I, a regulamin robiłem w miarę tak, tak z głową, przynajmniej starałem się przewidzieć możliwości. Właśnie wiedziałem, że Minecraft pewnie przyjdzie, dlatego zrobiłem ten punkt, że musi być wyraźny koniec fabularny. Tak samo... Nie no, ale na przykład jakby przyszedł Spore, to myślę, że chociaż tam nie ma takiego wyraźnego fabularnego końca, ale jest tak, że zaczynasz, masz taki, nie wiem, chyba jest pseudo koniec, że zaczynasz kolonizować inne planety, to wtedy można taki naturalny koniec zrobić. No ale myślę, że wiadomo, o co chodzi po prostu. Gry, które nie mają fabuły, na przykład, nie wiem, Bejeweled, tak jak ja zrobiłem Starjeweled z, z, w StarCrafcie mapkę, by też się nie nadawała, bo ona nie jest tak, nie jest po prostu taką typową grą, żeby robić z niej zagrajmy i żeby była fabuła i jest coś do przedstawiania i są podobne z tego, yy, które przedstawiają tą samą fabułę.
Na przykład w Minecrafcie robisz inną fabułę i po prostu musisz sam zrobić fabułę i prawie nikt nie robi tej samej, chyba że zżyn od kogoś. No dobra, zostawmy Minecrafta. Teraz Plants versus. Zombies. Jak to zobaczyłem, to myślałem, że to żart. <laughs> No ale niestety nie spełnia punktu drugiego, czyli przynajmniej dwadzieścia serii zagrajmy w. Z tego co widziałem, tam ze cztery czy pięć serii jest. I to jest chyba nawet... Było wiele flashowych jest edycji tego, ale to jest chyba z jakiejś wersji, która normalnie na P C powstała taka, taka z pełnoekranowa, ale no po prostu nie będzie, ponieważ za mało jest jej. I teraz Borderlands, który dostał drugą w kolejności ilość głosów i Borderlands prawdopodobnie powstanie. Znaczy z tego powstanie porównanie. Czyli pojadę Borderlands swoim filtrem i postaram się znaleźć coś dobrego. I tak jak tutaj Mateusz sugeruje, żeby najlepiej w trybie kooperacji, to ja zrobię tak, że po prostu odsieję swoim filtrem i po prostu przedstawię jedne w trybie kooperacji, drugie nie są w trybie kooperacji i wybierzecie sobie, co będzie wam pasowało. Hmm, słyszę, ktoś gra na czymś, czy puścił jakieś pianino. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, najbliższa przyszłość kanału. Aha, z Borderlands powstanie na dziewięćdziesiąt pięć procent. Dlaczego? Ponieważ nie jestem jeszcze do, na sto procent pewien, że jest przynajmniej dwadzieścia serii, ale wydaje mi się, że jest dostatecznie dużo, ponieważ zupełnie inne sposoby nazywania, jak patrzyłem, to były inne, więc na dziewięćdziesiąt pięć procent powstanie i do kiedy, zdaje mi się, no na, w najbliższych dniach. Nie jestem w stanie wam powiedzieć jak zwykle, <laughs> kiedy dokładnie powstanie, ponieważ po prostu sam tego nie wiem. Mogę się zabrać raz i zrobić na raz. Chociaż na przykład Amnezja zajęła mi dwa dni, szczególnie to oglądanie, więc najprawdopodobniej no, w najbliższym tygodniu na... raczej na pewno przed piątkiem. Dobra. Najbliższa przyszłość kanału. No przede wszystkim chcę skończyć to, co mam obecnie zaczęte ze zwykłych serii, czyli Dungeona Keepera dwa i StarCrafta jeden Remake. Przy czym StarCrafta jeden Remake to ja zrobię najprawdopodobniej tylko do końca tej kampanii.
Ponieważ po, z dwóch powodów co najmniej nie chcę drugiej robić, yy, a są trzy. Zrobione są dwie generalnie, przy czym tylko pierwsza jest tak mocno sprawdzona, druga widziałem jeszcze mnóstwo bugów w niej wypisanych, że jeszcze do zrobienia są, do poprawienia, więc raczej nie będę przynajmniej na razie robił drugiej. No a drugi powód jest taki, że po prostu poziom trudności, no, no ja średnio ogarniam. <laughs> Przynajmniej tą ósmą misję. Przynajmniej, no z moją taktyką. Postaram się do tego podejść jeszcze inaczej. Ewentualnie, nie wiem, coś wykombinuję. Nie no, ale postaram się podejść jakoś inaczej do tej misji. I w najbliższym czasie może ją nagram. Postaram się. Generalnie po skończeniu siódmej misji chciałem od razu, yy, idąc za ciosem, zrobić też właśnie ósmą. Niestety ze trzy faile zrobiłem i odechciało mi się. Tak więc postaram się jeszcze do tego podejść ponownie. Chyba nawet zdaje mi się, że podchodziłem ponownie i też średnio szło. No dobra, nieważne, ale postaram się to zrobić, tak czy inaczej. I dokończyć StarCrafta dwójkę. StarCrafta jeden w dwójce. I Dungeon Keeper. Dungeon Keeper, hmm. Te crashe mnie trochę dobijają. Za pierwszym razem, jak widzieliście, trochę się denerwowałem, chociaż i tak, no jak na mnie, ja jestem generalnie spokojny, ale jak na mnie to naprawdę bardzo mocno się denerwowałem, bo tak jak wiecie, tracenie czegoś, co się, nad czym się pracowało, jest dosyć frustrujące. I no podoba mi się robienie Dungeon Keepera, tyle że właśnie te crashe, hmm, postaram się coś z nimi zrobić. Myślę, że generalnie i w drugiej tej misji z crashami, czyli ostatniej, jakiej, jaką dotychczas zrobiłem, też było tak, że na początku ze dwadzieścia minut szło idealnie, a potem nagle zaczął crashować y, praktycznie tylko w, y, gdy widziałem y, to serce lochu, które przejąłem od tego strażnika, który padł. Hmm, myślę, że to coś musi być ze, ze sterownikami właśnie A T I oraz no, samym Dungeon Keeperem. Hmm. No nie wiem, bo jak zainstalowałem sobie obok Windows siedem, Windows X P i próbowałem odpalić to samo, to, to identycznie się działo. Też w tych samych momentach, jak patrzę na serce lochu.
Więc... Hmm. Najgorsze jest to, że <laughs> grałem sobie na Windows siedem, kiedyś grałem, pół roku temu jakieś, trochę ponad. Na laptopie, gdzie jest Nvidia i bez problemu, bez żadnego crasha. Przeszedłem całą kampanię. Hmm. No cóż. No tak, poza tym mam, mam wiele planów. <laughs> Mam wiele planów związanych z następnymi Zagrajmy. Niektóre się nadają właśnie do zrobienia tak po prostu. Kilka jest takich pomysłów, które chciałbym pewnie do labu wrzucić na początek. Nie chcę mówić, co to jest, ponieważ no, nie wiadomo, czy w ogóle zobaczycie. Więc nie chcę robić smaku do czegoś, co, co być może nie powstanie. Dopóki nie będę pewny, no to nie, nie będę mówił o tym. I mam kilka właśnie propozycji na następny, następne Zagrajmy, na które też mam ochotę. Niestety te propozycje to zostają do mojego własnego rozpatrzenia się. Rozpatrzenia. Na, na co będę miał ochotę. No bo na przykład teraz właśnie odechciałem się trochę robić tego Legend Keepera po tych crashach. I, a zachciało mi się grać w StarCrafta właśnie. I zacząłem robić po prostu tak na spontanie te achievementy. I to mi się podoba. <laughs> Robię sobie po prostu na spontaniku achievement, uda się lub się nie uda. Oczywiście jak się nie uda, no to ewentualnie spróbuję jeszcze raz. No. I to chyba by było na tyle. Co by nie było, to będę was informował. Myślę, że właśnie taka rzecz jak teraz robię, czyli taki, no to vlog za bardzo nie jest, ponieważ nie mówię ani takich typowych dla vlogów rzeczy. Takie aktualizacje, jak teraz mówię, będą dosyć potrzebne, ponieważ jak piszę komuś, no, czy piszę w, na kanale, czy piszę, jak to się nazywa, ogłoszenie, broadcast, o, coś, te, coś w tym stylu, wiadomość do wszystkich, to, to i tak wielu, wiele osób tego nie zauważa. Czy zresztą za dużo nie mogę tam napisać, więc tutaj mogę więcej wyjaśnić. No i też możecie posłuchać mój głos zamiast tylko czytać. Możecie sobie odpalić i robić coś innego, podczas gdy ja mówię, więc to myślę, że będzie co jakiś czas się pokazywać, szczególnie przy takiej okazji jak właśnie wyniki głosowania. No dobra, to ja chyba kończę, bo już skończyły mi się tematy do gadania na razie. Więc W sumie interesuje mnie, co myślicie o tym, o, co, co myślicie o tym, co powiedziałem tutaj. I czekam na, na to, aż ktoś się tam zgłosi, że chce na przykład StarCrafta zagrać. Oczywiście StarCraft wyłącznie oryginał, co, co zresztą wiecie o tym, ponieważ um, jeśli ktoś próbował pirata, to widział, że, że nie da się zagrać sieci. Więc czekam i na wasze opinie, i na, yy, na wasze wiadomości. No więc trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie!